Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność. Akademia Wojskowa na orbicie planety Kresh od wieków słynęła z najtrudniejszych egzaminów, jakie mogły przejść istoty szkolone do roli obrońców i dowódców. Sam budynek sprawiał wrażenie żywego kolosa, setki pięter ze stali i szkła, podparte wieżami, które wbijały się w niebo niczym włócznie. W środku panowała atmosfera napięcia. Dziesiątki kadetów z różnych ras siedziały w półkolistej sali, czekając na wezwanie. Każdy wiedział, że ten dzień przesądzi o ich przyszłości, kto nie przejdzie symulacji, zostanie wydalony z akademii i okryty hańbą. Na podwyższeniu stał admirał Drosin, olbrzym o twarzy pokrytej bliznami. Jego głos był twardy jak stal, kiedy ogłosił rozpoczęcie próby. W jego słowach nie było miejsca na emocje, liczył się tylko wynik. Z głośników rozległ się dźwięk odliczania, a ogromne drzwi symulatora powoli zaczęły się zamykać. Kadetom podano broń treningową, która wyglądała i działała jak prawdziwa. Lena, wysoka dziewczyna o srebrzystych włosach i oczach połyskujących niczym tafla lodu, ściskała karabin w dłoniach. Była dumą rodu Aerian, który od pokoleń służył w Radzie Galaktycznej. Dla niej ten egzamin był sprawą honoru. Jej serce biło szybko, lecz twarz zachowywała chłód, którego uczono ją od dziecka. Na drugim końcu sali siedział człowiek Piotr. Niektórzy obcy patrzyli na niego z mieszaniną drwiny i niepokoju. Ludzie byli w akademii rzadkością. Uchodziło ich za nieprzewidywalnych, a zarazem niebezpiecznych. Piotr nie wyglądał jednak na kogoś, kto zamierzał się popisywać. Siedział spokojnie, jakby wszystko, co go otaczało, nie miało najmniejszego znaczenia. Kiedy licznik dobiegł końca, admirał skinął głową i oznajmił: symulacja drapieżników. Rozpoczynamy. Światło zgasło, a sala zanurzyła się w ciemności. Podłoga drgnęła, jakby ożyła, a potem wszyscy poczuli, że stają w zupełnie innym miejscu. Przed nimi rozciągał się gęsty las, głośny od szelestów, skrzeków i trzasków gałęzi. Pachniało mokrą ziemią i krwią. Kadeci rozproszyli się w grupy, a każdy z nich trzymał broń gotową do strzału. Wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Piotr, zamiast biec jak inni, stanął nieruchomo i podniósł rękę. Zapanowała cisza, przerywana jedynie odległym wyciem bestii ukrytej w gęstwinie. Admirał, obserwujący ich z sali kontrolnej, zmrużył oczy. Chcecie go żywego? Zapytał Piotr spokojnym głosem, jakby nie brał udziału w egzaminie, lecz prowadził zwykłą rozmowę. Słowa zawisły w powietrzu. Niektórzy obcy prychnęli szyderczo, inni spojrzeli po sobie z niedowierzaniem.
To pytanie brzmiało jak bluźnierstwo wobec reguł Akademii, w której od wieków liczył się tylko wynik przeżyć i wyeliminować zagrożenie. Lena, stojąca nieopodal, poczuła, jak jej serce przyspiesza. Odwróciła głowę w stronę człowieka, chcąc zrozumieć, dlaczego w takiej chwili zadał coś tak absurdalnego. Ich spojrzenia skrzyżowały się i na moment miała wrażenie, że w jego oczach dostrzega nie strach, nie obawę przed śmiercią, ale dziwną pewność. Jakby wiedział więcej niż ktokolwiek inny. W oddali rozległ się niski ryk. Bestia poruszała się w cieniu, czaiła się, badając zapachy. Każdy kadet przygotował się do strzału, a palce drżały na spustach karabinów. Tylko Piotr trwał niewzruszony, z ręką opuszczoną powoli wzdłuż ciała. Wtedy Lena uświadomiła sobie, że ten egzamin będzie inny niż wszystkie, jakie widziała dotąd. Człowiek już zmienił reguły gry, zanim symulacja naprawdę się rozpoczęła. Symulacyjny las pulsował odgłosami życia, które nie było do końca prawdziwe, ale wystarczająco realistyczne, by wywołać ciarki na karku. Wilgotna ziemia uginała się pod ciężarem ich kroków, a mgła przesączała się między drzewami, rozmywając kontury. Kadet Eirien, smukły przedstawiciel rasy drawarów, drżał wyraźnie, choć ściskał karabin tak mocno, że jego pazury wbijały się w metal. Wiedział, że to tylko symulacja, ale symulacja w Akademii nie była zwykłą iluzją. Wszystkie bodźce, ból, a nawet strach były prawdziwe. W ciemności zaszurało coś ciężkiego. Ktoś z tyłu odbezpieczył broń i Lena automatycznie podniosła karabin, celując w gęstwinę. Jej oddech przyspieszył, a szkolone serce wołało, by nacisnąć spust natychmiast, zanim drapieżnik wyskoczy. I wtedy znów odezwał się Piotr. Nie strzelaj. Jeszcze nie teraz. Jego głos był spokojny, jakby recytował zasłyszany w dzieciństwie wiersz. Schylił się i dotknął ziemi. Rozcierał palcami wilgotną glebę, potem uniósł je do nosa, wciągnął powietrze i zamknął oczy. Kadeci patrzyli na niego w osłupieniu. Lena miała wrażenie, że czas się zatrzymał. Oddycha przez pory w skórze. Mówił cicho, niemal szeptem. Podejdzie pod wiatr, żebyśmy go nie wyczuli. Eirien spojrzał na niego jak na szaleńca. To tylko symulacja, człowieku. Syknął. To nie ma znaczenia. Ma, odpowiedział Piotr i nagle chwycił Ariena za ramię, ciągnąc go na ziemię. Sekundę później coś ogromnego wyskoczyło z krzaków z rykiem, który sparaliżował grupę. Było to monstrum carnis, stwór przypominający skrzyżowanie krokodyla i wilka, z cielskiem pokrytym czarnymi łuskami i zębami jak noże. Skoczył prosto tam, gdzie przed chwilą stał drawar. Strzały kadetów przecięły powietrze, ale pociski odbijały się od łusek jak od kamienia. Piotr nie miał broni w dłoni. Zamiast tego wyczekał ułamek sekundy, rzucił się w bok, a potem dopadł do potwora.
Chwycił za stalową gałąź, odłamaną w symulacyjnej walce drzew, i z precyzją, której nikt się nie spodziewał, wbił ją w miękkie miejsce tuż za łopatką bestii. Karnis zaryczał, runął na bok i wpadł w spazm drgawek. Nie zginął, lecz był sparaliżowany. Cisza spadła na polanę tak nagle, jakby ktoś odciął wszystkie dźwięki. Adrien leżał na ziemi, dysząc ciężko, wpatrzony w człowieka z mieszaniną przerażenia i niedowierzania. Inni kadenci również patrzyli na Piotra, jakby nie rozumieli, jakim cudem dokonał czegoś, co dla nich wydawało się niemożliwe. Lena odsunęła karabin od ramienia i poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Jej świat od zawsze opierał się na technologii, na zasadach, na przewidywalnych algorytmach. A tutaj, na jej oczach, ktoś obcy, człowiek, w jednej chwili pokonał bestię nie siłą maszyn, lecz instynktem i wiedzą, której nikt nie mógł go nauczyć w tej akademii. Zbliżyła się powoli, nie spuszczając oczu z Piotra. Jego twarz była spokojna, choć na czole błyszczała kropla potu. Skąd wiedziałeś? Zapytała cicho. Bo to nie jest tylko egzamin, odparł, spoglądając na nią z lekkim uśmiechem. To lekcja, jak przetrwać, kiedy wszystko inne zawodzi. Poczuła, że jej serce bije szybciej, ale nie ze strachu. To było coś innego, nieznanego, co kazało jej trzymać spojrzenie na nim o sekundę za długo. Było to niebezpieczne, bo w tej akademii uczucia były słabością. A jednak, gdy patrzyła na Piotra stojącego obok powalonego potwora, wiedziała, że jej świat właśnie zaczął pękać na kawałki. Kolejna część egzaminu przeniosła ich w zupełnie inny świat. Mgła lasu zniknęła, a zamiast niej otworzyły się przed nimi ruiny dawnego miasta. Betonowe wieżowce stały powykręcane niczym złamane palce, ulice pełne były gruzu i szkła, a powietrze przesycał zapach rdzy i pyłu. Nad nimi wisiało ponure, fioletowe niebo, a echo dalekiego grzmotu przypominało, że symulacja nie znała litości. W ruinach krył się Cyraks, drapieżnik tak szybki, że kadetom wmawiano, iż zobaczyć go w ruchu znaczyło już być martwym. Jego ciało było długie, elastyczne, z kończynami zakończonymi ostrymi hakami, które wbijały się w każdy materiał. Cyraks nie atakował wprost, lecz z wysokości czaił się w cieniu, spadał jak cień śmierci i znikał, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Kadeci rozproszyli się nerwowo, każdy próbował znaleźć schronienie, ustawiając się za murami i stertami kamieni. Strzały rozdzierały powietrze raz po raz, ale wszystkie padały na oślep. W oczach obcych widać było panikę, byli dobrze wyszkoleni, lecz ich szkolenie opierało się na przewidywalności, a Cyraks łamał każdą regułę. Piotr szedł powoli, bez pośpiechu, jakby stąpał po znajomej ulicy w swoim mieście. W dłoni nie trzymał karabinu, broń zwisała przy pasie, zapomniana. Lena szła za nim, drżąca, próbując zrozumieć, dlaczego nie odczuwa strachu tak jak reszta. Dlaczego idziesz tak otwarcie? Wyszeptała. Bo on już nas widzi, odparł cicho. Nie ukryjesz się przed czymś, co poluje na ciszę. Spojrzała na niego zdumiona.
W jej szkoleniu uczono, by korzystać z osłon, by przewidywać kąty ataku. Nigdy nie słyszała, by ktoś mówił o słuchaniu ciszy. Piotr zatrzymał się i uniósł dłoń. Skup się, rzekł. Nie patrz na ruch. Patrz na moment, gdy wszystko zastyga. Wtedy on będzie najbliżej. Słowa zabrzmiały dla niej jak zagadka, ale zanim zdążyła je rozgryźć, powietrze nad nimi drgnęło. Z góry, z poszarpanej ściany wieżowca, runęła czarna sylwetka. Cyraks spadał, pazury gotowe rozszarpać pierwszą ofiarę. Lena krzyknęła, a jej palec odruchowo sięgnął po spust. Zanim jednak strzał padł, Piotr zdążył ją chwycić. Szarpnął mocno, przyciągając do siebie. Znalazła się w jego ramionach, przyciśnięta do jego piersi, kiedy potwór roztrzaskał beton w miejscu, gdzie stała sekundę wcześniej. Echo uderzenia rozeszło się po ruinach, a kurz zasłonił wszystko. Lena słyszała tylko własny oddech i bicie jego serca, mocne, pewne, jakby nawet w obliczu śmierci nie tracił spokoju. Dlaczego to zrobiłeś? Wyszeptała, wciąż wstrząśnięta. Bo nie pozwolę, żebyś zginęła, odpowiedział, patrząc jej prosto w oczy. Ich spojrzenia spotkały się, zatrzymały i przez długą chwilę nie było ruin, nie było Cyraksa, nie było egzaminu. Było tylko to jedno uczucie, którego nie mieli prawa tu odkryć. Potwór poruszył się ponownie. Piotr odepchnął ją delikatnie i chwycił odłamany fragment rury. Cyraks, oszołomiony, uniósł się i spróbował skoczyć, lecz Lena odzyskała panowanie. Celowała już nie w jego cień, ale tam, gdzie jej nauczył w ciszę, która trwała ułamek sekundy przed ruchem. Wystrzał przeszył powietrze, a pocisk eksplodował prosto w oko bestii. Cyraks zawył, cofając się w mroku. Piotr bił rurę w jego bok, a potwór, oszołomiony i ślepy, zniknął w ciemnościach ruin. Cisza powróciła, ale tym razem była to cisza zwycięstwa. Lena wciąż czuła ciepło ramion Piotra. W jej sercu zrodziło się coś, co nie miało prawa istnieć w murach akademii, lecz było silniejsze niż wszystkie zakazy. Kolejne dni egzaminu stawały się coraz bardziej mroczne i bezlitosne. Symulacje nie dawały ani chwili wytchnienia. Każdy scenariusz był trudniejszy od poprzedniego, a kadetów ogarniało zmęczenie, które przenikało do samych kości. W ich oczach widać było pustkę, ruchy stawały się coraz wolniejsze, a oddechy cięższe. Niektórzy zaczynali się załamywać, inni próbowali ukrywać strach pod maską obojętności, ale Lena wiedziała, że balansują na granicy. Oni wszyscy poza Piotrem. Człowiek wydawał się jakby z innej materii. Choć i on był zmęczony, choć na jego twarzy pojawiały się oznaki wyczerpania, wciąż trzymał się prosto, wciąż patrzył przed siebie z dziwną pewnością. Było w nim coś, co rozpraszało mrok symulacji, coś, co kazało wierzyć, że nawet jeśli wszystko wokół się zawali, on znajdzie wyjście. Lena coraz częściej spoglądała na niego ukradkiem.
Widziała, jak w trudnych chwilach staje przy słabszych, jak podnosi na duchu Ariena, gdy ten prawie traci przytomność, jak potrafi jednym słowem uspokoić spanikowanego kadeta. Ale najbardziej pamiętała ten moment, kiedy podał jej wodę ze swojego bukłaka. Siedzieli wtedy w ruinach symulacyjnej świątyni. Kamienne kolumny porośnięte cyfrowym mchem chybotały się pod ciężarem iluzji, a nad nimi słychać było echo kroków kolejnej bestii, która miała nadejść. Lena trzymała karabin, ale jej dłonie drżały, a gardło było tak wyschnięte, że każdy oddech przypominał ogień. Piotr bez słowa podał jej bukłak. Ona spojrzała na niego zdumiona. Nie możesz tego zrobić, powiedziała ochrypłym głosem. Jeśli mi dasz, sam zostaniesz bez zapasu. Poradzę sobie, odpowiedział spokojnie. Ty potrzebujesz bardziej. Przyjęła wodę, a kiedy chłodny płyn dotknął jej ust, poczuła nie tylko ulgę, ale i ciężar jego gestu. Był prosty, lecz w tej chwili urastał do czegoś ogromnego. Dlaczego zawsze wybierasz mnie? Zapytała cicho, odkładając bukłak. Piotr patrzył na nią przez chwilę, jakby rozważał każde słowo. W końcu powiedział, bo jesteś jedyna, która walczy jeszcze sercem, a nie tylko rozkazami. Jej spojrzenie zadrżało. Od dziecka uczono ją, że serce jest słabością, że liczy się tylko chłodny rozum, dyscyplina i tradycja. A jednak w ustach Piotra te słowa brzmiały inaczej, jakby to serce było siłą, której brakowało wszystkim wokół. Milczeli przez chwilę. Wokół nich panowała cisza przed kolejną burzą, a z oddali słychać było dźwięk nadchodzącej bestii. Lena poczuła jednak, że ta chwila należy tylko do nich. Ich dłonie zetknęły się nieoczekiwanie. Nie był to gest planowany, jego palce po prostu dotknęły jej, gdy odbierała bukłak. A jednak Lena nie cofnęła się. Poczuła, jak gorąco przechodzi przez jej dłoń do serca, jakby ta jedna chwila łamała wszystkie zakazy, które dotąd rządziły jej życiem. Piotr nie odwrócił wzroku. Trwali tak, patrząc na siebie, gdy na horyzoncie zaczynała rosnąć sylwetka kolejnego potwora. W ciszy ruin, w cieniu rozpadającej się świątyni, zrodziło się coś, co nie miało prawa istnieć, a jednak istniało. Coś, co mogło stać się ich największą siłą albo zgubą. Ostatnia próba miała zdecydować o wszystkim. Kadeci zostali wezwani na centralny plac symulatora, gdzie świat wokół nich nagle rozpadł się w tysiące świetlnych odłamków, by odtworzyć nową scenerię. Tym razem nie było ani lasu, ani ruin, ani ciemnych jaskiń. Przed ich oczami wyrosła monumentalna arena, rozciągająca się na dziesiątki metrów, otoczona wysokimi murami, których szczyty ginęły w chmurach. Ziemia była popękana, jakby tysiące bitew toczono tutaj wcześniej, a powietrze drżało od głębokiego pomruku, który zdawał się dobywać spod samej powierzchni. Wszyscy czuli, że tym razem nie będą mieli do czynienia ze zwykłą symulacją.
Ostatnia próba zawsze była czymś więcej, miała nie tylko sprawdzić ich umiejętności, ale złamać psychikę, wydobyć na powierzchnię najgłębsze lęki. Kiedy brama na końcu areny otworzyła się z hukiem, a ziemia zadrżała od ciężkich kroków, kadeci zaczęli cofać się instynktownie. Z mroku wysunęło się monstrum Weinar, stworzenie, o którym krążyły legendy. Był 3 razy większy niż Karnis i Cyrax razem wzięci. Trzy głowy osadzone na masywnej szyi obracały się niezależnie, szczerząc rzędy zębów ostrych jak klingi. Jego skóra przypominała stopioną stal, w której migotały żarzące się linie, a każdy jego krok zostawiał pęknięcia w podłożu. Weinar nie był tylko jednym drapieżnikiem, był połączeniem wszystkich, które napotkali wcześniej, jakby symulator zebrał ich strach i ukształtował z niego nowego wroga. Kadeci zaczęli strzelać niemal natychmiast, ogarnięci paniką. Pociski odbijały się jednak od łusek potwora, a echo wystrzałów tylko podsycało chaos. Niektórzy uciekali w stronę murów, inni padali na ziemię, krzycząc. Piotr nie drgnął. Stał na środku areny, wpatrzony w Wejnara, jakby badał każdy jego krok. Dopiero kiedy potwór uniósł trzy głowy i wydał przerażający ryk, zwrócił się do Leni, która stała obok niego, ściskając karabin tak mocno, że jej knykcie zbielały. Jeśli chcesz przeżyć, słuchaj mnie, powiedział spokojnie. Ale jeśli chcesz żyć naprawdę, musisz mi zaufać. Te słowa uderzyły w nią mocniej niż sam ryk potwora. Zrozumiała, że wybór, przed którym staje, nie dotyczy tylko egzaminu. Chodziło o coś więcej, o decyzję, czy zaufa człowiekowi, który złamał wszystkie zasady, a mimo to ocalił ją tyle razy, że przestała wierzyć w przypadek. Weinar ruszył naprzód. Jego łapy wgniatały ziemię, a każda głowa ryczała osobno, tworząc kakofonię, od której kadeci zasłaniali uszy. Potwór otworzył jedną paszczę i wyrzucił z niej strumień płonącego gazu, który rozerwał mur areny. Piotr chwycił długi fragment stali leżący na ziemi, odłamaną belkę, która musiała pochodzić z wcześniejszej bitwy. Obrócił ją w dłoniach i zamienił w prowizoryczną włócznię. Na oczy rzucił do Leni. Tylko tam możemy go zranić. Lena skinęła głową, choć jej serce waliło jak oszalałe. Oparła karabin na ramieniu, starając się uspokoić oddech, tak jak nauczył ją w ruinach. Potwór zbliżał się coraz bardziej, a jego trzy paszcze rozdzierały powietrze rykiem. Piotr ruszył pierwszy. Zaskoczył wszystkich, zamiast się cofnąć, biegł prosto w stronę bestii, która uniosła jedną z głów i próbowała go zmiażdżyć. Skoczył w bok, ślizgając się po pękniętej ziemi i zamachnął się włócznią, celując w oko. Metal uderzył, lecz nie przebił łuski. Weinar zawył, a drugi łeb próbował go dosięgnąć. W tym samym momencie Lena strzeliła. Jej pocisk trafił w drugie oko bestii, rozpryskując czarne płyny, które syczały, spadając na ziemię. Jeden z łbów zachwiał się i runął, oślepiony. Potwór wpadł w szał.
Trzeci łeb uniósł się wysoko i przygotował do śmiertelnego ataku. Lena poczuła, że nie zdąży przeładować, a Piotr był zbyt blisko, by uciec. Wtedy zrozumiała, że nie ma już odwrotu. Wbiegła między niego a potwora, unosząc karabin, choć wiedziała, że nie zdąży oddać kolejnego strzału. Wejnar zamachnął się, a jego zęby błysnęły w powietrzu. Piotr zrozumiał, co zamierza, i rzucił się przed nią, osłaniając ją własnym ciałem. W tej jednej chwili czas jakby się zatrzymał. Lena widziała jego oczy, pełne determinacji, i poczuła, jak coś w niej pęka. Krzyknęła, nacisnęła spust i wypuściła ostatni nabój prosto w gardło bestii. Pocisk eksplodował wewnątrz, a Wejnar zawył potwornie, zachwiał się i runął na ziemię, wzbijając chmurę pyłu i gruzu. Arena zatrzęsła się w posadach, a echo jego śmierci długo jeszcze niosło się w powietrzu. W ciszy, jaka zapadła, Lena upadła na kolana, wciąż osłonięta ramieniem Piotra. Był zakrwawiony, poraniony, ale wciąż żył. Ich spojrzenia spotkały się i w tej chwili nie liczył się egzamin, ani akademia, ani spojrzenia kadetów, którzy w osłupieniu patrzyli na nich z bezpiecznej odległości. Liczyło się tylko to, że byli razem i że zwyciężyli. Arena drżała jeszcze od echa, kiedy ciało Wejnara osunęło się ostatecznie na popękaną ziemię. Pył unosił się wysoko w powietrzu, gryząc w gardło i oczy, a zapach spalenizny mieszał się z gorącem, które wciąż wydzielały resztki symulowanego płomienia. Kadeci, którzy dotąd kryli się w cieniu murów, wysuwali się powoli, niepewnie, jakby nie wierzyli, że to naprawdę koniec. Piotr stał na kolanach, ciężko oddychając. Jego ciało było pokryte krwią, lecz większość ran nie należała do niego, a do symulacyjnych bestii, które starał się powstrzymać. Lena klęczała obok, obejmując go tak, jakby samo jej ramiona miały ochronić go przed całym światem. Jej serce biło szybko, ale nie ze strachu, z ulgi, że żyje, że przetrwał, że nie pozwolił, by to był ich ostatni moment. W sali kontrolnej panowała cisza. Admirał Drosin, obserwujący przebieg egzaminu, przez dłuższą chwilę nie potrafił wydać żadnego polecenia. On, człowiek wychowany w zimnej dyscyplinie, widział już setki prób, dziesiątki ofiar i niezliczone porażki. Nigdy jednak nie widział, by ktoś nie tylko przetrwał wszystkie symulacje, ale zmienił ich znaczenie. Piotr nie walczył tak, jak nakazywały regulaminy. Nie zabijał bez zastanowienia, nie szukał najłatwiejszego zwycięstwa. Zamiast tego patrzył na wroga inaczej, jak na zagadkę do rozwiązania, jak na istotę, z którą można się mierzyć nie tylko bronią, ale i rozumem. A kiedy trzeba było, stawał przed innymi, ryzykując własne życie. Widział to każdy kadet na arenie. I każdy czuł, że w tej jednej chwili człowiek stał się kimś więcej niż uczestnikiem egzaminu, stał się przykładem, którego nie da się zapomnieć. Symulacja zaczęła się rozpadać. Mury areny zniknęły w błysku światła, potężne ciało Wejnara rozpadło się na miliony świetlnych drobinek, które ulatywały w niebo niczym gwiazdy. Ziemia zadrżała jeszcze raz, po czym wszystko ucichło.
Kadeci znów stali w sali głównej akademii, oślepieni światłem reflektorów i pod spojrzeniem setek oczu obserwatorów. Egzamin zakończony, rozległ się głos systemu. W tłumie panowała cisza, nikt nie śmiał się odezwać. Dopiero po chwili admirał wstał ze swojego miejsca i spojrzał na Piotra i Lenę. Jego spojrzenie, zwykle chłodne i twarde, tym razem nosiło cień czegoś innego, może szacunku, a może zdumienia. Egzamin zdany, powiedział wolno, a jego głos odbił się echem po całej sali. Wynik, jakiego jeszcze nie widzieliśmy. Kadeci zareagowali dopiero po chwili. Niektórzy patrzyli na Piotra z podziwem, inni z niedowierzaniem, a kilku z zazdrością. Lena nie dbała o to. Cały jej świat w tej chwili skupiał się tylko na nim. Na człowieku, który nie tylko przeżył, ale i pokazał jej, że można walczyć inaczej. Kiedy opuścili salę, tłum jeszcze długo szeptał ich imiona. Lena szła blisko niego, a jej dłoń szukała jego dłoni w geście, który ukrywała przed światem, ale którego nie potrafiła już powstrzymać. Na zewnątrz czekał spokój stacji orbitalnej. Wielkie panoramiczne okna ukazywały nieskończoną przestrzeń kosmosu, rozświetloną setkami gwiazd. Lena zatrzymała się przy jednym z nich i spojrzała na Piotra. Zmieniłeś wszystko, wyszeptała. Nie tylko egzamin. Mnie też. Piotr uśmiechnął się lekko, a w jego spojrzeniu było coś, co sprawiło, że poczuła się bezpieczna. Ty też mnie zmieniłaś. Nigdy nie chciałem walczyć dla punktów czy wyników. Teraz wiem, że mam dla kogo. Ich dłonie splotły się mocniej. Po raz pierwszy nie było już strachu, nie było zakazów, nie było zimnych murów akademii. Byli tylko oni dwoje ludzi, którzy w najciemniejszym miejscu znaleźli w sobie światło. Przyszłość miała im przynieść kolejne próby, kolejne walki i kolejne tajemnice galaktyki, ale teraz, w tej chwili, zwycięstwo było ich. I razem wiedzieli, że żadna siła we wszechświecie nie zdoła ich rozdzielić. Historia, która zaczęła się od pytania „chcecie go żywego?”, zakończyła się nie tylko zwycięstwem na arenie, lecz także narodzinami więzi silniejszej niż strach i silniejszej niż wojna. To było ich prawdziwe zwycięstwo i ich szczęśliwy początek.